Witamy na sesji kompresyjnych koszulek! Nagrywasz ten vlog cudowny? Na rewaken.store. Trzeba będzie gdzieś jakiś koszt zorganizować. O! Proszę bardzo. Jak się wykorzystuje znaleziony plastik. No dzisiaj to jest nasz kosz, który potem wyrzucimy.
Wow, ale zajebiste! Ja pierdolę!
Ja pierdolę, niemożliwe!
Jakie pioruny, patrzcie! Wow!
Ja pierdolę, w Józka strzelił pierun!
A ty w tych spodniach będziesz?
No.
Stary na rybach, kurwa.
Czekamy tak z 2 godziny, aż będzie ciemno.
Nie, nie, nie.
Fajnie. Ale ci brzysio tak.
Chodź z tą lampą.
Uwaga!
Nagrywamy.
Nagrywają, my idziemy.
To my spierdalamy.
To nara. Ja idę do domu.
Dobra.
Wracamy, wracamy, posmarować trzeba!
No ja myślę, że on pod coś posmaruje to za tą sesję.
Dzisiaj na obiad serwujemy samo podpalacz.
Napierdalam ci kurwa stąd.
Panowie?
Już mnie ręka boli.
Lecimy.
Tak jakby tego nie było. I teraz pokaż.
Kurwa, jest stary. On nie reaguje na takie rzeczy. Jest jebany.
No bo on jest wytrwały, człowieku.
Chciałbym mieć kim gadać, nie za 500 z terapeutą. Póki co gadam do Majka, on zna moją przeszłość.
Kolan versus czynności manualne.
Czemu jej tu nie ma ze mną? Zablokowany emocje.
Dobra, dawaj, dawaj, szybko wyciskamy. Jak wyciskam to.
Pizgamy, pizgamy, pizgamy.
Dobra, Dobrze, dobrze.
Pizgaj, pizgaj to, kurwa, ile to jest 40 kilo, jedziesz. Kurwa, majster, raz! Raz! Dwa! Trzy! Bez komentarza. O! Dawaj. Jedno poprawne powtórzenie wojskowe. Drugie poprawne powtórzenie. No i chuj, nawet drugie zrobiłem.
Tak.
To nie jest mój sen.
Tylko ten wiatr kurwa w złą stronę wieje.
Idź podmuchać.
Niewygodnie się to tak.
Kurwa największy, kurwy! Ty się chyba kurwa ożar czego ten. Ciula. Jakie ożarty kurwa, ty będziesz alkoholika.
Nie ruszy. Dobra, zajebista robota. Super chłopaki. Kurwa, jeszcze ujęcia tylko.
A, to jest takie gówno.
Tylko nie spal mi aparatu, kurwa.
Ły kurwa, podpaliliśmy ręce.
Tymczasem racha.
No bo kurwa, taka zjebana zapalniczka.
Na jednym celu fokus, nie mogą mnie wkurwiać. Ring, ring, dzwoni do mnie nowy biznes, nowa kasa, odbieram.
Ujebali mi koleso. Nagrywałem go.
A weź klasnij.
A, jebany. Tylko na łeb nie spójrz. O no.
Dobra, robimy.
Robisz tak?
I ty mu świeć tak, kurwa.
Ryj? Ale to
No?
Dobra.
trochę będzie.
No dobra, ale to w sumie...
Czekaj, no.
Nie bój się ognia, bo to będzie widać w kamerze.
Ej, tak w sumie.
No to jeszcze raz ty.
Kręciłeś.
Dobra, to teraz rób ty cokolwiek.
Deadlift.
Kurwa. Nie, ja.
Dobra, i...
No.
No dobra, dojebane, no. To jest zakurwione w chuj.
To kurwione.
Dobra. Dojebane.
Ale to nawet jako prezentację produktu na kurwa stronie sobie możesz wyjąć.
Super. No.
Kurwa! Coś idzie! O ja pierdolę! Spierdolamy! Ale jestem bezbekiem w chuj, nie?